Halo, witam, ja jestem Marcisław, jesteście wy, to jest Venetica. Wydaje mi się, że jeden z ostatnich odcinków. Oby. Gdzie tu w okolicy byłby jakiś... A. Pierwsze, czy gdzieś tutaj będzie nauczyciel, którego bym chciał zagadać? Jest Hall of the Order i zaraz pod nim stoi nauczyciel. Tylko czy on ma odpowiednio wysoki level skillowania?
What do you want?
I want to learn new combat skills.
Amongst other things.
Mogę Hurricane wymaksować. No to to zrobię. Twilight Rift mogę ulepszyć, ale ja go nie chcę ulepszać, on jest do dupy. Nie mam pojęcia, gdzie uczyć się magii. A, tam jest gondolier. W takim razie lecimy prosto do zamku Doży. Albo raczej pałacu Doży.
How can I help you?
I want to travel.
Where do you want to?
Przez arsenał, tak. Z jakiegoś powodu wejście do pałacu Doży jest za arsenałem. Powinienem wejść i wyjść?
How can I help you?
I want to travel.
Where do you want to? How can I help you?
Lepiej.
I want to travel.
Where do you want to? How can I help?
Arsenał jest...
I want to travel.
Where do you?
To nie jest pierwszy raz, jak arsenał mi to robi.
How can I help?
I want to travel.
Where do you want?
Może muszę zapisać i wczytać? Nie.
How can I help?
I want to travel.
Where do you want to?
Może trzeba wejść na piechotę. Wtedy się wszystkie mesze, tereny, tekstury i cała reszta załaduje. Oby.
Może ja muszę grę wyłączyć i włączyć jeszcze raz. Tak chyba zrobię. Widzimy się za chwileczkę. Okej, przeładowane. Załatwione. Nie mam pojęcia, czemu ta tarcza tu cały czas leży. Gdyby kamera tak nie skoczyła, to bym jej nawet nie zauważył, więc to nie moja wina. Znaczy inaczej, to wina gry, że zauważyłem. Teraz tak, żeby się dostać do pałacu, chyba musimy jechać na samą górę. Bo tu na dole niczego nie ma w tym stylu.
What is it?
I want to use the platform.
Send the platform down!
Mogę mu zrobić taką rurę tutaj obok kolumny, która idzie do samej góry i to przez nią drze ryja.
Yes?
I want to use the platform.
I to jest droga. Tylko czy mogę tak po prostu przejść? Wystarczy mieć sexy widzianko?
Milady, you must be from the Portuguese delegation. But where is your escort?
Tak.
You should see the steward at once. Please, come in.
Wystarczy mieć sexy wdzianko i można dostać się do doży. Nawet nosząc pod ręką wielki majcher. Na tą lokację poszedł chyba największy udział budżetu. Te dwa lwy się rozłożą na gargulce i zaczną się ze mną lać? Tak wyglądają.
You must be from the Portuguese delegation. We had heard that your ship was destroyed in a tempest.
Sometimes, not all we hear is true.
Too true, especially in a place like this. Anyway, you are the last emissary to assure the Doge of their country's loyalty. I assume he's rewarded you sufficiently for your support. Either way, I'm afraid the security here has been increased recently, what with all the disturbances in the city. To allow you to gain access to the important parts of the palace, we first need to be sure of your integrity. I am the steward of the Doge's palace. Nothing happens in this building without my knowledge. When you are ready to prove your integrity, simply return here to me, and we shall begin the process.
I'll come back later.
Zapiszmy, żeby dowiedzieć się, co się wydarzy.
How can I help you?
Brzmi jak wiedzówka.
How do I prove my integrity?
Before we allow you access to the palace proper, we need to be sure that there's no entry about you in the city registry. As long as you've never been in trouble with the law, I'm sure you'll pass this check fine. Please go to the City Council Hall, which is at the northern end of the corridor, and request a corresponding legal note. Then you should go and see Lucio, who is head of the palace guard. If he doesn't lock you up immediately, then I shall be content. <laughs>
I'll come back later.
Hej, północna część, jesteśmy w północnej części, jesteśmy najdalej na północ, jak się da tutaj być. Większość pomieszczeń nie jest podpisana. High City Council jest w południowej części. I jak tu się nie zdenerwować? Area of the Doge's New Servants, no... Mogę tam wejść? Tak, mogę. <laughs> To by było tyle, jeżeli chodzi o moje integrity.
Psst, Scarlet, it's me.
Ulrich, what?
Well, I am a guard now. I'm only waiting for Lucio to finish my uniform. But don't worry, I'm on your side.
A.
I came here to help. I'll spread word amongst the guards. Tell them how you helped me. That way you should never be hassled again. If you need me, you know where I am.
Maruder? Byłoby ciekawie, gdyby miał już na sobie zbroję, byłoby mniej śmiesznie go zobaczyć w tym wdzianku. Okej, tylko...
What do you want? I'm sorry. I'm a bit exhausted. We performed an attack in the name of the Doge. Lots of gunpowder was involved. It wasn't a lovely sight. I am Lucio. I'm head of the Palace Guards and controller of Palace Arms. I don't seem to remember your face, which is a good thing, as most people I know end up either dead or locked in the palace dungeon. So I wish you a pleasant stay in this ramshackle structure that once was the pride of Venice.
Okej, no to jest załatwione. Chyba że będę musiał do niego jeszcze wrócić z papierami. Od tak zwanej dupy strony przylazłem. Chociaż nie wydaje mi się, żeby dało się iść inaczej. Garden Door. Antechamber. High City Council. Dobrze pamiętam, że on mówił, że w północnej części pałacu, tak? Mam nadzieję, że się nie denerwuje bez powodu.
A complicated decision. Oh.
We don't have time to talk to citizens.
Correct. Too much paperwork to go through.
New laws, old laws.
I need a legal note.
So, who's supporting Section 27, subsection 3?
3 against, 3 in favour.
Ah, a tie. And when there's a tie...
I need a legal note for the steward.
Ah, the steward. Family matters again. I can't be bothered.
Just help yourself to the permit from the stack down there.
Concerning that problem with the rats.
Oh, as old as Venice itself.
Right. File it away.
Goodbye.
Hej! Powinienem się spodziewać, w końcu to przygodówka, która jest tylko ubrana w ciuszki. Nie ma mapy, gdzie mam?
A complicated decision.
Nie tutaj, tylko w lochach? Na to wygląda. Dobra, jeszcze z nimi zagadamy do końca.
Oh,
We don't have new law.
Correct.
I need a legal...
So.
3, 3.
I need a legal note for the steward.
The family matters again.
Just help yourself to the permit from the stack down there.
Concerning that problem with the rats.
Oh, as old as Venice.
Right.
Are you not elected by the people to work for the people?
Listen, my young idealist. This is a wonderful city with wonderful opportunities for everyone to take. There is no need to complain.
And if you do need to complain, then please file an application and we shall deal with it in due course.
Now, would you kindly leave us in peace, as we have important cases to process for people like you?
<laughs> Yes, for all the people.
Would you kindly? Tutaj jest tak papierów, tak? Mhm. Dobrze, że nie jestem aż tak głupi, żeby od razu iść do lochów. Bo wydawało mi się, że mam najpierw zabić szczury w piwnicy i za szczurami będzie notka. Bo down there. Hej, z tą notą mam iść do szambelana. Chyba. Po drodze jeszcze wyjdziemy do tego... To nie tu. Jestem świetny. Uuu, zniszczenia.
Nie zauważyłem tego wcześniej. Serducho. Jedno z 15. Chyba. Dobra, jak będę szedł przed siebie, w końcu dojdę gdzieś. Albo nie? Gdzie ten Chamberlain się udał? Może go zaznaczę na mapie. Tu jest. <clears throat> On tu był? A, on łazi.
How can I help you?
I have the note.
Oh, jolly good. Thank you. You should go and see Lucio, now that you've got that out of the way.
I've been to see Lucio.
And you're still walking freely. That is a good sign. Good luck. Feel free to make yourself at home in the great palace of the Doge. But first, we need to discuss some more pressing matters. We've just received word that allies of the Doge have been attacked. An African tribe, who are bound to the Doge's word just as you are, were attacked at the harbor. We know that the Hooded Wings were involved, and no one can strike at the Doge and get away with it. We must quash this uprising now. The guilds must pay for their actions. Our problem is these old guilds operate beneath the reach of law. Their numbers may be few, but loyalty within is strong, which is why we came up with this plan. We need someone to earn their trust, so we can strike from the inside. Now, I couldn't help but notice, but you are wearing that guild's badge. Of course, I would never suspect you of such treachery, but as you have ties to the guild in question, perhaps you could help. We need you to get inside the guild and let the guards in. Of course, if you can do this for me, I will have no doubt of your integrity. But be careful. Were you to give them an inkling that you are working for us, I dare not think of the consequences.
I don't like this, but I'll do as you say.
I am not asking that you like it, just that you succeed. When you're ready to lead our guards to these traitors, go and find Lucio.
Czy chcę tracić czas zobaczyć, czy da się tego uniknąć? W sumie to chcę. To jest oznaka mojej dobrej woli. Chcę sprawdzić, czy gra jest gotowa na to, żebym może chciał jakoś polubownie to załatwić. Albo raczej po ludzku. Bo byłoby bardzo dziwne, żeby pod koniec gry chcieli, żebym wymusili, żebym zdradził gildię, z którą robiliśmy questy dotychczas.
Yes?
Szkoda tylko, że system...
I want to use the...
Ej, chwileczkę. Dlaczego Hooded Wings zaatakowali... O Jezu. To ma się odnosić do tego, że nam pomogli w porcie, ale zapomnieli przecież, jaką grę robią. Że to jest przygodówka. I tutaj pan Grim, czy Dark Boy, czy jakkolwiek on się
How can I help you?
I want to travel.
nazywa, nie zaatakował ich otwarcie, tylko przyszedł i powiedział: dzień dobry, paczka z impostu.
Where do you want to?
Najwyraźniej trzy koncepty gry walczyły między sobą w trakcie produkcji. Ciekawe, czy ten lew też zejdzie. Tak. Ale tutejszy jest dużo lżejszy. Czy gra się wyłączy, jak zagadam? Oby nie. Na wszelki wypadek będę zapisywał co jakąś chwilę. Hej, szef.
Welcome back to the Hooded Wing.
See you later.
Nie da się.
Oh, hello.
Nie da się.
Oh, hello.
Czego się w sumie spodziewałem? Jeszcze zobaczymy do Grima. Gdzie jest wejście do Grima?
That looks good. Just remember.
Dupa. Nie, to nie. Pan mi świadkiem, że chciałem być dobry. Chyba szan... A może z nim można zagadać? Jeszcze zobaczymy. Ulfryk. Robota je.
What can I do for you?
I want to learn.
Well, I'm not
Zapomniałem, że on to potrafi robić. Też się przyda.
The steward told me that you can lead us to that treacherous guild. Tell me when you're ready, and I will
What arms do you have on offer?
Ma lepszy... O, Balanced Longsword. Bone Crusher. 138 obrażeń. Ground Shaker. Lance of Strain. No i Shantori. Shantori najwyraźniej nie powinny być sprzedawane tak wcześnie w grze. Dobra, potrzebujemy pieniędzy. Czy ja w ogóle jestem w stanie tyle pieniądza wysupłać? Tego nie. Jestem. <laughs> Jestem w stanie. I tak nie robimy żadnej alchemii.
Wow. Mogę jeszcze Shantori od razu sprzedać i kupić sobie tę katanę? Tak, z jakiegoś powodu... <laughs> Z jakiegoś powodu wiem, że ta gra nie jest jakaś specjalnie zainteresowana realiami historycznymi, ale dlaczego w XV-wiecznej Wenecji mamy dostęp do katany?
The steward told me that you tell me when.
Can you cust?
Sure.
I'll come back later.
Okej, można u niego też armury sobie jakieś zrobić, ale już i tak mamy zbroję, która jest endgame'owa.
What arms?
Czy ja coś jeszcze chcę wymienić? Ej, mam te mieczory, zachowam sobie jeden Dark Moon Blade. Wszystko inne zostaje. I nic więcej nie zrobię. 54 obrażeń tu, 44 tutaj. Młot co najwyżej mógłbym chcieć, ale <laughs> może jednak nie. Chociaż obrażenia są dużo inne. Może kiedyś jeszcze wrócimy. Tymczasem.
The steward told... Tell me.
I'm ready to pay the Wings a visit.
Good. Let's go and burn that wretched house down.
Wiecie co, w takim razie do gildii wejdziemy w kolejnym odcinku, bo sami widzicie, co się dzieje. To sobie zapiszemy i w kolejnym załatwimy gildię i będziemy już ruszać do finału. 2-3 odcinki max nam zostały. Tymczasem mam nadzieję, że się podobało, chociaż trochę. Zostawcie like, jeżeli tak, i do zobaczenia w kolejnym. Kochane dzieci Boże, z Bogiem.